Cześć, z tej strony Keltim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Alpy V1.2.6. Jak widać, powiększyłem sobie troszeczkę domek o 3-5 kratek szerokości, o 5 kratek, no można powiedzieć, że to jest szerokość domku, tak, o 5 kratek szerokości, w celu zdobycia większej ilości cobblestone'a. A po co będzie ten cobblestone? Cobblestone będzie do tego, iż chcę dzisiaj zbudować taką, no można powiedzieć, że to będzie taka wieża w końcu, no bo co to ma być niby, nie? Gdzie ją postawię? No ja planowałem ją postawić gdzieś tutaj, ale po tym jak tak patrzę sobie na teren, to jednak pomyślałem, że lepiej by wyglądała w tym miejscu, tak? No, będzie potrzebne mi do niej, chciałabym ją zrobić taką albo 3x3, nie? Albo taką po prostu 4 szerokości, nie? I 4 szerokości, 4 szerokości, 8 i później tu 2, 2, czyli w końcu by było 12, nie? A że no mało miałem tego cobblestone'a, bo miałem praktycznie tam jeden cały stack i tam pół chyba drugiego, no to nie mógłbym sobie pozwolić, nie, na budowanie jakiej bardzo wysokiej. A tak pozbierałem jeszcze, no i teraz obliczyłem, że sobie że tak budując tak 4x4, nie? Będę mógł zbudować wieżę o wysokości 21 kratek, tak? A budując wieżę na tak 3x3 będę mógł zbudować z 28 kratek wysokości, nie? Czyli zbuduję to jednak to 3x3, no bo taka ta większa wieża, chociaż no jakoś nie mogę się tak zdecydować, wiecie, bo tak to bym miał, kurczę, sobie wchodził, ale no nie wiem, no na razie zbuduję taką niższą tą, nie? O, tu zrobiłem kamień, bo wpadałem często, nawet jak nie chciałem wpadać. I sobie taką blokadkę zrobiłem, nie? Dobra, to tak. Najpierw zbuduję sobie tak, zobaczę, ile jeszcze tego zostanie, bo tutaj będzie jeszcze wiadomo wysokość, nie? Dojdzie taka, bo na razie będę sobie budował tak, żeby już głowy nie zawracać. To będę sobie budował o... Kurde, no. Albo wiecie co? Buduję o tak, nie tak. Zbuduję większą. Przecież w każdej chwili to można rozbudować i nie trzeba tego kończyć praktycznie, nie? Przecież nikt mnie tutaj nie zmusza. Także ja tam. O, cyk i jest git. I powiem wam, że ile wyjdzie, tyle wyjdzie. A szkło sobie tutaj zrobimy, jeszcze wstawię. A będę w miarę możliwości sobie tam z każdym odcinkiem rozbudowywał, nie? A dzisiaj coś się tam innego zrobi, prawda? Także tutaj nie ma jakiegoś przymusu.
A zrobię od razu taką dużą tam, kurde, co się będę męczył z jedną kratką, a tak można sobie będzie jakieś przejście od domku sobie zrobię do wieży, o, czy coś takiego. Nie, jakieś tam bariery, wiadomo, zaraz coś tam się wciśnie, nie? Z góry może lawa będzie spływała, czy coś wykombinuję jakąś lawę. I jeszcze 3 staki to trochę będzie, no. Nie będzie jakaś ona wielka, ale też nie będzie niska. Wiadomo. O, a poza tym tak, informacja co do kryształków. Zasadziłem więcej kryształów, bo musiałem się wybrać po kryształy. Szczególnie po wis. Musiałem znaleźć jego 8 sztuk i znalazłem. Łatwo powiem wam, bo latałem sobie na tym dywanie i ten dywan jest jednak odnawialny i da się go zebrać. Zbiera się go i wkłada się do tego Thaumic Restorer, tej maszyny naprawiającej. Nie, i bardzo fajnie, mówię wam, na długo dywan wystarcza, szybko lata, bardzo szybko. On może lata z 5 razy szybciej niż balon. Także naprawdę dobry środek transportu i bardzo, bardzo wydajny. A poza tym te kryształki, no to mówię, no uzbierałem, zasadziłem je i rosną. Ale żeby je zbierać, wyczytałem, no bo tak to by się zniszczyły je wszystkie, prawda? A żeby je zebrać, trzeba mieć krystalik bell, czy jakoś to tak było. Czyli taką jakby łyżkę, no, kryształową, która powoduje to, że prawym przyciskiem myszy zbiera po jednym kryształku, czyli jak jest 4 kryształki, to ja muszę kliknąć 3 razy, żeby nie zniszczyć rudy, a później one się będą odrastały, tak? Także wydajne źródło. Szybko rosną kryształy, nie narzekam, naprawdę. Później świadomo można ich sadzić więcej, więcej, więcej i jeszcze więcej. A żeby odkryć to Crystalline Bell, musiałem niestety poszukać na internecie informacji, bo najpierw myślałem, że to się kilofem zbiera, ale dobrze, że nie walnąłem w to, bo bym rozwalił rudę, nie? I wyczytałem na necie, że trzeba do question włączyć po prostu kryształ. Wiadomo, no na dole tam jakieś środki, a w tym badań kryształ. No niestety poszły mi 2 kryształy, bo włożyłem akłosy, żeby myślałem, no żeby wisu nie tracić, nie? I włożyłem to pierwsze nic i za drugim wypada już gotowa, nie jeszcze receptura, tylko już przepis gotowy, nie? Do odczytania. To jest jedna sztuka szkła, o takiego i jeden kryształ. Wkłada się do infusera, tworzy się ta łyżka, łyżkę można naprawiać, także wszystko praktycznie można naprawiać. Ja myślałem, że to tylko naprawi te zwykłe przedmioty, nie? A to nawet gówno naprawiło, wiecie? Także gówniany miecz już naprawiony, gówniany kilof też. I od razu mówię, że jak się naprawia kilof zenchantowany, zwykły diamentowy, to nie niszczy enchantu. Normalnie tak jakby był nowy. Po prostu się naprawia i z enchantem zostaje, nie? Jeszcze tutaj będzie taka ta... Zaraz, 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 zaraz.
Teraz zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra. A, czekajcie, ja się zmieszczę przed tą górką, zmieszczę się, dobrze. To najwyżej. A patrzcie, to widzi tak fajnie. A najwyżej to się jakieś TNT buchnie. Dobra. Raz, dwa, trzy. Czyli tu będą drabinki, to tu będzie szkło. Okej, a ja muszę pójść zrobić drabiny, wiecie, bo później zeskoczyć już nie zeskoczę, nie? Tam, to. Jezu, jak to się kiedyś tak chodziło bez tego sprintu? Boże, no, zobaczcie. Ale kiedyś jakoś <laughs> powiem wam, na to nie narzekałem, ja to nawet nie przypuszczałem, że będzie można biegać. O, a ja już się dowiedziałem, że można biegać, powiem wam, jak wersja wyszła ta 1.8.1 z tym bieganiem, to ja może ze 3 dni po aktualizacji dopiero się dowiedziałem, że da się biegać. I tak sobie myślę, o tak, pewnie da się biegać. Kumpel mówił, że da się biegać, ja mówię, no ta jaja se robisz. A on ta, no to zobacz, no to zobaczyłem. I jednak biegać się da. Ale to było dobre, kurde. Czekało się i czekało, czekało. Ale nie sądziłem, powiem wam, kiedyś nie myślałem, że nawet, że wprowadzą bieganie do Minecrafta. Jakoś tak mi nie przychodziło to na myśl. Bo tam niby po co, nie? Ale jak te boostery przestały już działać, później to złoto na te tory, to już podróżowanie to takie nudne się stało, także naprawdę to taka udręka była mała. Okej. I no to zrobię z tego na razie 16, 16, 16, 16, ciach i 16 drabinek. Tu mam jeszcze 5, bardzo dobrze. Drzwi. No właśnie, drzwi. O, ściemnia się, ściemnia się, ściemnia. Niedobrze. O, ciemno się robi. Dobra, i szkiełkiem zrobimy. Ale o jednej rzeczy nie pomyślałem. Fuck. Dobra, przecież to będzie wyżej. Ale jak tu na to szkło teraz wejść?
Już teraz to mnie byle co trafi i dednę. O, o, o. Czyli co? To ma 14 wysokości, o. O, i ładnie wygląda. Tu się później coś zrobi, kurde. Tu będzie, nie wiem, tu będzie, o, tu się zrobi wejście od domku. O, i będzie git. I mnie nawet w razie ucieczki, gdyby mój dom był pełny creeperów. Fajnie jakby teraz to wejście było właśnie do domu, ale to jakby dom był pełny creeperów, to wtedy mogę sobie przejść i tutaj jestem bezpieczny, tak. Yeah. Może nie ma takich groźnych potworków. A ja nie mam nic praktycznie cennego oprócz 50 sztuk cobblestone'a. Co przecież można wykorzystać. Uuu. Kurczę, narzędzia się strasznie szybko sypią, naprawdę strasznie. O, to jest takie no wkurzające troszeczkę. A ogólnie może być i tak ten klimat jest taki niepowtarzalny. Dobra. W grze. Tego w późniejszych wersjach, szczerze mówiąc, zabrakło, naprawdę. Takiego. O, tuż kamień ten, dobra, idziemy sobie, idziemy, idziemy, idziemy. I fajnie jest, jeszcze się zrobi troszeczkę wysokości. Ile tam będzie, to tyle będzie. Ale na razie, no teraz mówię, no teraz nie mam z czego nawet zbudować, bo muszę, żeby budował, nie? What the fuck? Fuck. Fuck. Przecież ja nie wyspawnuję się w domku. Shit. Oh shit. Oh shit. Czekajcie, tu poczekam.
Ten księżyc dopiero wschodzi. Dobra, ja sobie mogę zaznaczyć, muszę jakoś zaznaczyć tutaj do domku trasę. Albo zrobić coś takiego, że po prostu jak będę miał dużo metalu, to zrobić sobie kolej tutaj, wiecie, z tego spawnu do tam gdzieś pod domek, nie? No wtedy bym mógł ginąć tak jakby bez jakichś tam większych podróży, nie? Ale ja już zapomniałem cholera jak do domu, ale chyba tędy. Mi się zdaje, jak nie, to zabłądzimy najwyżej. Także mała strata. Ale nie tędy, bo zawsze jakoś tak na lewo szedłem, nie? I... No. Ta i szkielety jeszcze. Super. Kieltim, wybrałeś się w zajebistą porę do podróży. Jezu, ale on napieprza, jakby miał karabin. Ale wiecie co najgorsze, że nie widać nic tu. Zombie! Au, au. Armia, po prostu tu idzie armia. Chyba tędy. Może, nie? Au. WTF. Ja nawet nie wiem, gdzie jestem, szczerze mówiąc, a później mówimy, że domek, nie? Dobra. Łada. Shit. Może to trzeba było pójść tam w prawo? What the fuck? No. Seryjnie. Dobra. Zabij mnie. Jeżeli jesteś hardcorem. Dobra, byłeś hardcorem, rozumiem cię. A teraz jest cel główny. Wrócić do domu. To idziemy na prawo. I chyba nawet tutaj trafimy teraz, bo właśnie coś ta górę tą kojarzę nawet. Że tu taka większa była, nie? Kurde, ale najgorsze, że jest tak ciemno, no kurde, czego nie mogli dodać jakiejś noktowizji czy czegoś takiego. Albo w ogóle jakieś pochodni na start, nie? Itp. itd. Albo czego tu w ogóle nie było łóżka.
Czemu Notch na to nie wpadł wcześniej? Tylko dopiero w becie. No, bo to się wcześniej zaczyna biom zwykły. No, ale to... Dobra, na razie poczekam, aż dzień będzie. Zdaje mi się, że trzeba iść tam. Ale wydaje mi się teraz, że trzeba iść tam. Gdzie iść? Patrzcie, ile zombie. Kurde. No już będzie zachodzi. Będzie zachodził i słońce zaraz wstanie. I mam 10 minut na znalezienie drogi do domu. Znaczy no praktycznie 8, nie licząc zachodu. Nie, czekajcie, bo 7,5, tak. Nie, 8,5 minuty mam. Tak, 8,5 minuty dzień, 8,5 minuty noc, a po półtorej minuty wschód i zachód. Czyli tak to idzie. Czyli 20 minut w końcu ma dzień. Czyli jedna godzina w Minecrafcie jest w przybliżeniu do jednej godziny naszej, do jednej minuty naszej. Wiecie co? I nawet zdaje mi się, że teraz jak to tak wszystko ładniej widać, że trzeba było iść w tył. Bo tu to tylko śnieg, śnieg i śnieg. A tu creeper i creeper. Ale ja nie wiem, ja nie wiem, to już mówię któryś raz i to wszystkim mówię, że nie wiem, dlaczego inni mówią clipery. No kurde, bo to już zaczynałem kiedyś ten temat, że to jest łatwiej, nie? No ale jeżeli pisze się creeper przez R, creeper, to czego się mówi clipper?
Dobra, bo kurde, atakujemy coś. Coś jakby strzała. Jezu. Dwa naraz na jednego? Bez przesady. Dobra, tu już się te góry zaczynają, a tego w nocy jakoś tak nie było widać ładnie. Chyba tu trzeba będzie gdzieś iść w tą stronę, nie? Bo w tą to nie, ale myślę, że o w tą właśnie. Wiecie? Jakoś tak mi się zdaje. No, nawet glina jest. Trzeba by przyjść. Teraz nie zbiorę. Jak ten piasek się trzyma? Przepraszam bardzo. No jak on się trzyma, cholera, jak tam nic nie ma pod wodą. A, już wiem. Ja zrobiłem specjalnie, przewidziałem, że piasek o taka nie trzyma się. <laughs> Zniszczyłem. Tu jakie wiry. Wow, wow, wow. Dobra, trzeba tu gdzieś na ląd jakiś. Tu jest ląd. Ląd i ląd. Jejku, jaki Keltim jest tutaj głodny. Kurde, przecież tu się nie da biec. Dobra, dawaj, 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 ciągnij. Dobra, ale kurde. Kurde, kurde, no, kurde. Już jest gdzieś 10, ja w domu nawet nie jestem, kurde. Kurde, kurde, kurde. Kurde. Powiem wam, że trafić do mnie do domu to jest, nie wiem jak, bo ja <clears throat> już praktycznie chyba tylko w pierwszym odcinku zginąłem gdzieś i wróciłem, albo pamiętałem, nie? A teraz nie wiem, w tamtą stronę, kurde. Wszystko takie samo. I już wiem. Ja chyba poznaję tą pustynię. Jestem w chmurce! Dobra, nie lubię chmurek. No, chmurka, spadaj. Mój dom jest tam. Hop. Hop. Au, nie mogę sobie pozwolić na dednięcie w tej chwili.
Jedno serduszko. Fuck. Ale już przynajmniej wiem, którędy pies drzwi iść, nie? I orientuję się chyba w terenie. Zacząłem przynajmniej. A może to jest błędne myślenie, a może i nie, nie wiem. Ale zdaje mi się, że domek będzie właśnie w tamtą stronę. Cholera, już się tak boję skakać, że nie wiem. Tutaj wszystko może być. Creeper i zombie i szkielet, kurde. I pająk. I poznajecie to? Domek! O ja, czyli tak trzeba iść. Już wiem, dobra. No kurde, już jestem u siebie. Czyli źle wtedy szedłem na północ, to trzeba iść na południe, nie? O, klocek się pali. Aj. Uuu. Pół życia, no nieładnie. Ale przyniosłem drzewko. Świnka, cześć, przyniosłem drzewko. Nazwę je Bob. To będzie drzewko Bob. I koniec. Dobra, ale gdzie są moje przedmioty? Fuck! Wszystko poszło. I szkło, a najgorzej, że kurwa szkło straciłem. Shit. Shit. No shit. Fuck. Kurde, no. Tyle szkła poszło. Jest no, pełny stack szkła. Fuck. Muszę sobie iść przedmioty zrobić. Wyposażenie jakieś, kurde, bo nic nie mam. Nic, no. Nawet kobla kuźwa nie ma, no. Na razie zrobię sobie z metalu. Pizdu. Jestem tak wkurzony, że nie wiem. Kilof, czekajcie sobie, kilof. Łopatę i miecz. Tak, i z 25 zrobiło się 19 sztuk żelaza. Proszę. Dobra, teraz trzeba trochę zrobić pochodni. 6 wystarczy. Dobra.
Trzeba coś zjeść. Chleb, dobra, może być. Może być. Tylko jeszcze czerwone grzyby, żebym znalazł, to bym grzybową sobie zrobił. Okej. No dobra, i trzeba gdzieś popolować na coś. Będzie. W ogóle pożywienie zdobyć, nie? Kurde. No ja nie mogę przeboleć tego piachu, powiem wam, no. Znaczy nie piachu, tylko szkła, no. Kurde, jak wszyscy tak, to nic, a jak tak, to piach pójdzie, no. Dobra, i co ja miałem? I tyle chyba miałem robić dzisiaj. Najdłużej to na to wracanie zeszło, już będzie noc zapadać chyba. Czy jeszcze nie? Czy nie? No, no już niedługo, niewiele do nocy. No i dobra. To by było na tyle w dzisiejszej Alpie. Pamiętajcie o subskrypcjach, komentarzach, poleceniach, łapkach i tak dalej. I teraz chyba widzimy się w Call of Duty, a później w Yogboxie zbudujemy to ogrodzenie sobie z tego lodu, które o czym podpowiedział mi, bo taki no, użytkownik YouTube'a o nazwie Tomaszu966 dobry pomysł poddał mi, żeby zrobić sobie wokół domku tego w Yogboxie ogrodzenie z lodu. No jak wiadomo, wydobyć lód, lodu wydobyć tam bez enchantowanych kilofów i tak dalej nie da. A normalnie można przecież zrobić takie ogrodzenie z ziemi, nie? Zostawić jedną kratkę wolną i tam wlewać wodę, po prostu, która jak wiadomo zamarznie. A później obsadzić to jakoś tam ładnie płotkiem. Ja zrobię tą formę, a po prostu podczas odcinka wleję i tyle. I na Yogboxie też sobie zasadzę chyba kryształki. I będę próbował po prostu no tam zrobić to w questem, tą Crystal Ball, czy jakoś tam, ale to trzeba diament, ale diament chyba mam, no. I będę to próbował sobie. A później trzeba będzie gdzieś redstone znaleźć, bo wiadomo, rozbudowa, nie? Te rurki i tak dalej. I znowu, i trzeba będzie odkryć to generator, Thaumic Restorer i w ogóle tak samo, kurczę, powiem wam na tym. Yogbox jest tak samo jak u mnie na tych modach, bo to jest większość tych modów, ale no niestety u mnie brakuje tych takich Battle Tower, tych takich zamków innych, co tam gdzieś tam są, broni, bo na przykład mogę armatę zrobić na Yogboxie, nie wiem czy wiecie, oraz tam muszkiet i takie inne. No i dobra, to by było na tyle, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema!